Siemaneczko, ziomeczki. E, dużo było takich próśb, dużo było takich pytań, dlatego dzisiaj zrobimy coś innego, coś nowego i to będzie, Prenosz będzie reagował na swoją własną walkę. Będę oceniał jak i co, i gdzie i kiedy. Będę też parę innych filmików obczajał, pogadam sobie o tym trochę. E, powiem co, jak i dlaczego. Bardzo ciekawa analiza będzie, zapraszam was widzowie na ten film. No tak, zaczynamy. E, pamiętam, tak, naj, najważniejsza rzecz z tej walki była taka, że pamiętam, że e, przed walką dosłownie sędziowie, e, którzy są tutaj z boku, mówili, mówili coś w stylu, że ten, e, no tu, tu to będzie knockout, tu to będzie knockout. Ja sobie tak pomyślałem, że no nieźle, nieźle. Wiem, że mój przeciwnik, on tam dużo rzeczy powygrywał, dużo, dużo rzeczy, dużo rzeczy ten. E, tam chyba Mistrz Mazowsza, coś było wygrane, było, były starty na jakichś mistrzach Polski, więc przeciwnik konkretny, tak, waga też duża. Tutaj dostał cios w, w ten, dostał prawy prosty, tutaj kontrolowałem go tym lewym prostym. O, to jest mój ulubiony moment chyba w tej walce. Patrzcie, on to taką szmatę walnął, patrzcie, o, taka szmata poleciała i ja, ja się ten, ja zrobiłem jeszcze unik dodatkowo, żeby mnie to nie zabolało, bo widziałem ten cios. I ten cios leci, a łup, bum, dostałem, nie? Tak w, jak w trakcie schodzenia moja głowa trochę odleciała i oni tam, wiesz, w narożniku. Łup, a ja, a ja tylko do nich tak, patrz. <laughs> To jest dobre. To był dobry moment. O, tutaj sędzia dobrze zauważył, że przeciwnik pcha. I to jest chyba ostatnia dobra decyzja tego sędzio, sędziego, którego bardzo lubię swoją drogą. To jest bardzo fajny sędzia, bardzo często go widuję. Ale on ma tendencję do tego, że, przeciw, że cały czas mówi, że za nisko jest głowa, nie? I to jest kiepskie, bo nie da się unikać przez to. I to nie tylko ja mam chyba ten problem. O, tutaj dobra wymiana.
Dobrze, Marcin, lecisz!
E... No to zależy, co się ceni, bo jak się ceni, ceni takie głupie parcie do przodu, cały czas walka, nie? Cały czas, wiesz, nacierasz, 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 tylko siła. Yy, I szukanie tego knockoutu, no to, to prze, przegrana pierwsza runda. Jeżeli cenisz punkty, to punktowałem całą rundę, nie? Dobrze, tu jest, no dobrze wykorzystuję to. Wtedy jeszcze byłem trochę mniejszy, no znacznie mniej trenowałem, a więc widać, że te ciosy nie były jakoś bardzo mocne.
Dobrze.
Ale, ale ten, tutaj była dobra akcja, przeciwnik wszedł, e, trafiłem go tak, że był off balance, szybka kombinacja na jego głowę. Od razu, gdy zaczął kontratakować, no to zrobiłem rotację, złapałem go lewą ręką, przeszedłem mu za plecy i znowu jestem na środku ringu, znowu mam cały ring za sobą. No i sędzia mówi, że głowa. Tutaj głowa myślę, że jest dobrym, dobrym, dobrą decyzją, bo faktycznie go chciałem tak przepchnąć trochę tą głową. Też nie trafił. No i teraz to jest właśnie pytanie, czy cenisz sobie jeden mocny cios, czy dwa słabsze i szybsze? Praca jest cały czas w tym low guardzie. O! To było, to było dobre, to był dobry unik. Wchodzi przeciwnik i od razu wchodzi przeciwnik, pullback, rotacja. Nie, to był unik, to był unik, to nie była rotacja. E, pullback, unik e, pod jego sierpem i jest od razu luzik, nie? I, i prosty jab. No i kontratak, kontratak. Odpychamy go, żeby mieć swój środek ringu piękny. Tutaj była wymiana, lewy sierp, lewy sierp. Znowu była wymiana, ja złapałem cios, lewy sierp. O, one, two, three.
Dobrze, Marcin.
Też ładna rzecz, ładny smother, tak to nazwijmy. Od razu patrzcie, przeciwnik wchodzi, wpada w szale, tak, jak Amadeusz Ferrari, wpada w szale, przepycha mnie i ja robię unik pod jego sierpem, widzicie?
Ładnie.
Już i, i on mnie teraz łapie, to jest ten moment, kiedy mnie łapie i ja od razu wychodzę z ręką na górę, bum, trafiam go, no i niestety sędzia mnie łapie za głowę, no. Ale moja głowa by tam nie została, gdyby on mnie nie złapał. Gdyby on chciał boksować, a nie się tylko szarpać, to bym ten.
Tak jest, Marcin.
To by było na luzaku. Kurde, dobry przeciwnik, dobry przeciwnik.
Dobrze, Marcin.
Tutaj ładna rotacja, od razu sierp.
Tak jest.
I teraz on jest na linach. Dobry ring control. Szokująco dobry, naprawdę bardzo. Sam jestem zdumiony, jaki mam ring control. Tu znowu już mnie złapał. O, tu się trochę nadziałem i myślałem, że w sumie nic wielkiego, ale on teraz wpadł w szale i przeanalizujmy to sobie, klatka po klatce, tak? Co tu się wydarzyło? Teraz była szybka wymiana ciosu i nie zdążyłem wrócić do pozycji. Tu nie trafiłem, chciałem zadać lewy sierp. I w, nie zdążyłem zrobić uniku, złapałem na, na temple, nie? I ja to potraktowałem, to był może mój błąd, bo ja potraktowałem to jako po prostu zwykły punkt. I teraz patrzcie, bo ja nie jestem jakiś ten, ja pamiętam to bardzo dobrze, że zobaczyłem, że ten cios leci, pomyślałem, zrobię unik, nie zdążyłem go zrobić, to mnie trochę zdziwiło. I, te, i ja to mam wtedy jeszcze moment w głowie, że dobra, zwykły cios, zaraz mu oddam, ale patrzę, że on to już zauważył inaczej. Jeszcze słyszę, że oni tam krzyczą i już to jest ten moment, kiedy ja wiem, że on ruszy. Więc co robię od razu? Krok do tyłu, widzicie side, ten sidestep, łup, wychodzę poza jego ten. Dobry sidestep to był. Teraz on wchodzi z jednym ciosem, drugim ciosem, dwa razy nie trafia.
Nie trafia trzecim ciosem, robię rotację pod jego ręką. Znowu nie trafia, <laughs> teraz mnie złapał. <laughs> A teraz nie widać, co się dzieje. Ale tutaj się chyba po prostu biliśmy i szarpaliśmy. To nie wiem, trudno jest to ocenić teraz. O, pracuj, pracuj. Pracujemy. Teraz jest ten crossguard. Lewy sierp złapał, lewy sierp. Chodzę, chodzę, chodzę. Bum. I teraz patrzcie. Bum. Kurwa. To jest dobry. To, ten ruch mi się podoba. O, teraz dziesięć sekund i on, on teraz wie, że musi ruszyć. A ja mam trochę wyjebane, bo ja myślę, że ta walka już jest moja. Tu go trafiłem, to było chamskie. <laughs> To patrzcie. Czekajcie, cofnę wam. Cofnę wam ten moment, bo to było chamskie. Tutaj zbliżam się, ja wiem, że on teraz chce wypuścić tego swojego sierpa jebanego. <coughs> Tego cepa. No i ja robię unik. Czy to jest legalny unik? Trudno powiedzieć tak szczerze, w sensie... To jest taki duck, ale patrzcie, ja od razu idę głową do góry i on mnie łapie. On mnie złapał. Był duck i, i mnie złapał, nie? No i no to co mam zrobić, no? Następna rzecz, którą, którą chciałbym pogadać, to mój, moje sparingi z, z tym gentlemanem. Tu wam pokażę fragment, pewnie już jak przewinę trochę bardziej do przodu. Zrobiłem jeden lewy, żeby on się zawinął i od razu powtórzyłem drugim lewym z góry, nad tym Philly, nie? Żeby dostał. I ja od razu widzę, że on już chce mi oddać, więc się odsuwam. Resetujemy pozycję. Teraz on próbuje wejść, no to oczywiście shoulder roll. Próbuję z, teraz, najpierw z prawym, teraz próbuję wejść z lewym. Ja robię zbicie. Teraz e, ten, próbował mnie trafić, znowu był shoulder. Teraz już sięga i ja robię, ja robię sobie spokojnie, się zawijam, wychodzę i od razu wchodzę z takim over lewym sierpem. Tu mnie trafił ładnie, korzysta z tej swojej szybkości. Teraz presja. Fajnie to wygląda. Kiedy ktoś wam robi Philly shell, na przykład z tej strony, to, do, to z tej strony, co ma bark, można mu zadać dwa razy ten sam cios. I jest szansa, że on na przykład zbije pierwszy cios i będzie próbował wrócić od razu i zgarnie ten drugi. Mm. Tak samo jak Mańkut wchodzi do was z ręką niżej, to możecie go lewym sierpem cały czas kontrolować. Jeżeli widzisz, że ma pozostawioną tutaj przestrzeń, to bij go tym lewym sierpem, to jest dobra sprawa. I to jest, to jest dobre, dobrze rozegrane.
Wymieniamy się tymi pullbackami, a więc zaczynam wywierać jaką, jakąś taką presję na niego. Ja widzę, że on się cofa, wychodzi z pozycji i ja wtedy wiem, że to jest mój czas, bo on teraz nie ma gdzie uciec. Zwróćcie uwagę, że on nie może uciec na tą stronę zupełnie. Na tą stronę nie może, musi uciec na drugą. Więc teraz perfekcyjnie wchodzi w moją prawą rękę, więc ja rzucam jakiś cios na górę, nieważne jaki tak naprawdę, to jest dywersyjne zupełnie. I rzucam od razu podbródek i jak on przechodzi, bum. I łapie, perfekt, perfekcyjny cios.
A, sorry. Ło, to. A gdzie dostałem?
Tu łokieto wleciał, klasyczny, ale zdarza się, no taki styl to będą łokcie, nie? O, wychodzi nogą, co nie? Od razu stawia tak nogę, żebym ja nie mógł pójść do przodu praktycznie. No i lewy, ten, prawy prosty i robi pivota od razu z tej nogi. O, z pivotem. Dobre, dobre. Zrobiłem to raz. Ja już, i patrzcie, gdzie ma rękę. Ma rękę tą na dole, bo już jest zmęczony. Więc zrobiłem to, zarejestrowałem, to jest ten moment, kiedy to już zarejestrowałem i teraz patrzcie, robię to znowu. I teraz wchodzę, wchodzę z jakimś ciosem i od razu leci podbródek. On zrobił akurat unik, to idealnie się na to łapie. Głowa odlatuje. Tu był, cały czas jest bait, bait. I to jest nie dość, że to jest bait, ten, plus do tego to jeszcze punkty nabija. Więc tu go trafiłem tą, tą ręką, on ją złapał i ja od razu wychodzę, taki Ryan Garcia mu wchodzę i od razu z sierpem, takim zwodem z sierpa, co nie? Tu go dwa razy trafiłem, znowu go trafiłem, teraz udaję, że, że chcę wejść z tym sierpem i on chce teraz od razu już y, zrobić jakiś unik od tego sierpa, chce się tak schować, schylić, no i przyjmuje przez to prawy podbródek, prawy podbródek, lewy sierp na ciało, bo teraz zbliżyłem się tak mocno, bo to jest y, dla mnie dosyć, no to jest kiepska pozycja, bo ja w tym momencie moją przewagę z wzrostu i zasięgu mu oddaję tak naprawdę i e, no co, co zrobić, jak jej nie wykorzystać, tak? E, tylko że zwróćcie uwagę, że ja w ten teraz mam swoją wagę całą na mojej przedniej nodze. Ja jestem w tym momencie gotowy wystrzelić z mojej przedniej nogi, a on nie jest gotowy. Więc ja, jakby on, jakby Oleksiński w tym momencie miał swoją całą wagę na jego tylnej nodze, to by wystrzelił do przodu i by mnie trafił. Ale nie ma jej, ma ją na przedniej nodze. Więc oboje trzymamy się na tych przednich nogach i on teraz, ja e, widzę, że on zaczyna bić kombinację na gardę moją e, i on teraz dopiero jest na swojej tylnej nodze, a ja już idę do tyłu, odbijając się z mojej nogi z przodu. I ja od, odbijam się szybko Dostrzegam o- opcję taką, że teraz jest poza pozycją. Zobaczcie, jest poza pozycją, spójrzcie na jego nogi, spójrzcie na jego ręce. Jest poza pozycją. I od razu ko- korzystam, kontruję go e, dwoma mocnymi ciosami. Takie coś, jakbym zadał o wiele mocniej, to to byłby po prostu knockout. Dobra, ziomeczki, to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za oglądanie tej analizy walki. E, dobrze, że to zrobiłem. E, tak overall dobrze, bo teraz będę mógł wrzucić e, tamten urywek, którego wcześniej nie miałem, z powrotem, więc teraz ją wrzucę. E, no i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.